Także siema, witam w kolejnym odcinku z gry Minecraft. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zbudować Pokebola. Tutaj pod poprzednim filmem właśnie była, padła taka propozycja, żeby teraz obok Pikachu wybudować Pokeball. Więc robimy to i zrobimy to chyba tutaj po tej lewej stronie, żeby nie zasłonić tam domku, który wybudował Kari. Tam jego jest też Mario. Tu jest mój domek. Tam jest, tam jest domek Fightera, a tam Marysi. Tak więc przechodzimy do, przechodzimy do budowania i oczywiście będzie to przyspieszony materiał, bo znając życie znowu będę się męczył z tym godzinę. Także puszczam muzyczkę i lecimy z budowaniem. <clears throat> Dobra. Pokeball skończony. Jak sami widzieliście, pomyliło mi się i zrobiłem jeden o jeden za wysoko, ale teraz według mnie jest, jest troszkę lepiej. Jak to właśnie się teraz komponuje z naszym Pikachu? No taki mały, mogłem zrobić troszkę większy.
I mogłem tego zrobić troszkę tutaj bardziej bliżej, ale nie, jest bardzo ładnie. Także to był taki szybki poradnik, jak wbudować pokeball. I w następnym filmie post-, postaramy się zrobić jakiś domek i będzie to coś większego. Tutaj już też dostałem propozycję, co tu wybudować w naszym mieście. Możecie również wypisać pro-, propozycję w komentarzu, co chcielibyście, abym wybudował w następnym filmie, a ja się postaram to zrobić. Oczywiście, tak jak wspominałem w poprzednim filmie, gdy budowałem ten domek, że go dokończę, tak więc dokończyłem, pokażę wam, jak wygląda w środku. W środku zrobiłem to tak. Tutaj mam swojego konia. To jest oczywiście kuchnia, taki ładny aneks mamy tu. Teraz pokażę wam moją sypialnię. To jest moja sypialnia. Bardzo ładny widok, tylko szkoda, że to nie jest widok na morze. Tylko tutaj tego pomieszczenia jeszcze nie, nie dekorowałem. Tutaj mamy balkonik. I tyle. Po-, oj. Pokażę wam jeszcze budowle, które, y, widzowie zrobili na live'ie. Tutaj jest, y, budowla Kariego. Także serdecznie cię pozdrawiam, Kari. Bardzo ładny domek ci wyszedł. Mario również. Widzę, że nawet krowy się do ciebie zleciały. To jest jego chatka. Bardzo słodka. Mi się podoba. Jezus. Jakieś dziwne dźwięki. No, także jeszcze wam pokażę budowlę Januszka, którą, <clears throat> którą skończył nas ostatnio na live w końcu. Taka forteca. Nie czytajcie tego. No, także to jest budowla pana Fightera. Tu bardzo ładnie. O, właśnie coś takiego chciałem u siebie, że widok na morze i on to tak fajnie zrobił. Podoba mi się strasznie. Znaczy wyjdziemy jeszcze na balkon. Także tak to się prezentuje. Pikachu, obok niego Pokeball. Więc jeśli się spodobało, to zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co mam wybudować w następnym filmie. A ja się żegnam. Do następnego. Cześć!